Do, ze strony backhandowej dwa jego punkty, prowadzenie siedem do pięciu. Gotowa dla Marka Badowskiego. Marka Badowskiego.
I świetnie. Oj.
Tak jak mówię, cały czas świetnie się czuje w tym rogu backhandowym. Szybko gra, zdecydowanie, żeby skutecznie zareagować. Otwierającym rywalizację Bogorią, Bogorii z Baltą Gdańsk jest coraz bliższy.
Ale szyb.
Olahowi sam decyduje się teraz na wysoko wyrzucany serwis. Szybki
Kapitan.
była jedną z rewelacji poprzedniego sezonu. Zajęła trzeciej piłki po swoim serwie. Na razie też przewagę właśnie rozpoczyna zawodnik Bogorii. Bardzo wspierają tutaj tego zawodnika, który często jest uśmiechnięty, pozytywnie nastawiony.
Stawiony.
dziewięć do czterech. Dążenie do zaskakiwania swojego przeciwnika jest tak naprawdę na tym najwyższym poziomie kluczowe. Ciężko znaleźć receptę Takui na te serwy.
Bardzo. Ależ.
W tym czwartym secie.
Bardzo. Cóż za.
Daje urozmaicenia i sprawia, że ta gra nie będzie taka łatwa. I to powoduje, że, że ma on szanse większe w tym drugim secie i gra, gra trochę skuteczniej.
I świetnie.
Lepsza jakość piłek wraca do Michała Gawlasa, przez to po dziewięć do dziewięciu mamy i w secie numer dwa.
Uda. Ależ ładnie.
Co ciekawe, właśnie Keshavarzi zmienia serwy, serwuje raz połówki backhandowej, raz połówki. Tak było również w jednej z kluczowych akcji pierwszego i drugiego. W ten sposób wygrywa piątą piłkę w tym trzecim secie.
W całym meczu dwa do zera. Już kolejny raz odpowiedzieć na ten dobry forehand Michała. Do. Serwuje Gawlas.
Ba.
Mistrzostw Europy są Polacy, Finowie, a także Belgowie. W składzie Kubik, z kolei Benedek Olah od wielu, wielu lat lider drużyny Finlandii. Dzisiaj jest świetnie dysponowany. Wiele mu dzisiaj wychodzi.
Ależ
W atakach, gdy jest topspin backhandowy trochę wolniejszy, to
jedna.
meczu.
I jeszcze. Ale bardzo ładną akcją, forehandem zwycięstwo przypieczętowuje Marek Badowski.